24 pytania. Rozmowa poranka.
Stanisław Janecki, teraz mam przyjemność gościć panią Hannę Gill-Piątek, posłankę koła Polska 2050. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Szanowna pani poseł, to już trochę stało się chyba impertynenckie dla polityków pani partii, to naciskanie Donalda Tuska, żebyście się zdeklarowali, z kim chcecie iść na wybory parlamentarne i tu właściwie Donald Tusk nie zostawia wam wyboru, tylko sugeruje, że trzeba iść w jednym bloku, a przynajmniej z Koalicją Obywatelską, bo kto tego nie zrobi, sam się wykluczy z politycznej ekstraklasy. Jak te naciski Donalda Tuska są przyjmowane w pani partii?
Panie redaktorze, my <clears throat> spokojnie robimy swoją robotę i idziemy do przodu, dlatego że wydaje nam się, że samo, nie wiem, układanie się przed wyborami nastąpi dopiero właściwie pół roku <clears throat> przed spodziewanym terminem, to znaczy właściwie w tej chwili nie jesteśmy w stanie określić, <clears throat> w jakim układzie opozycja powinna iść do wyborów. Bardzo ciekawy sondaż na ten temat ukazał się wczoraj, sondaż Kantara, który pokazuje owszem dwie opcje, taką opcję, w której każdy na opozycji idzie sam i taką opcję, w której jest ta lista Zjednoczonej Opozycji. I okazuje się, że owszem, ta wspólna lista ma przewagę nad Zjednoczoną Prawicą czy Prawem i Sprawiedliwością, ale niestety traci się wtedy dość dużo, bo 8% mniej wtedy mają te połączone ugrupowania. I to jest coś, co jest łatwo wytłumaczalne. Dlatego, że bardzo wiele osób w Polsce, które zawiodły się na polityce PiS-u, i tutaj trzeba powiedzieć jasno, że nie dzieje się dobrze i bardzo często ludzie, którzy uwierzyli w dobrą zmianę i chcieli jej, tak, bo widzieli, że nie wiem, ich sprawy w sądach na przykład nie posuwają się do przodu, że ich osoby z ich rodziny czy nie mogą znaleźć pracy, że młodzi ludzie nie mogą sobie kupić mieszkania. Wierzyli w taką wizję Jarosława Kaczyńskiego, ale srogo się na niej zawiedli przez te 7 lat, a już szczególnie przełomowy dla nich był wyrok Trybunału Konstytucyjnego, który W sprawie aborcji, bo wtedy, i to widzimy też w wypowiedziach osób, które do nas przychodzą, bardzo wiele osób, które głosowało na przykład na Andrzeja Dudę, straciło absolutne zaufanie do partii Jarosława Kaczyńskiego. Więc mamy takie osoby, ale one jednocześnie nie chcą powrotu do tego, co było przed 2015 rokiem. Nie chcą powrotu do tego, że no, umówmy się, rząd Platformy zbudował co prawda piękne autostrady, tak, były inwestycje i tak dalej, ale
Orliki najlepiej im wyszły.
niestety, no Orliki to był przykład takiej inwestycji, która była właściwie dla wszystkich, no może bardziej dla chłopców niż dla dziewczynek, ale były one wszędzie i też w małych gminach. Natomiast z tego dobrobytu wytworzonego w tych czasach nie każdy mógł korzystać. I wtedy była taka ogromna grupa osób, między innymi w mojej rodzinie jest taka osoba, które wyemigrowały z kraju, bo nie mogły tutaj nawet wystartować, tak, w swoim młodym życiu nie mogły się odnaleźć. Więc ta grupa osób nie chce powrotów do rządów Platformy i nigdy nie zagłosuje na taki blok Zjednoczonej Opozycji.
Jak rozumiem, to wasza oferta ma trafić przede wszystkim do tych ludzi, ale też mam wrażenie, że jesteście najbardziej rozchwytywaną panną młodą obecnie na rynku politycznym i to taką z posagiem, a nie bez posagu. Bo też Koalicja Polska walczy o sojusz z wami, wyjście w jednym bloku, a wypycha Platformę Obywatelską w stronę lewicy, a w was widzi taką możliwość uzyskania dobrego wyniku. I moje pytanie jest takie, czy wybierzecie samodzielną drogę, czy z Koalicją Obywatelską albo z Koalicją Polską, no bo jest wielu doświadczonych ludzi i myślących w pani ugrupowaniu, którzy wiedzą, że to jest wasz pierwszy <clears throat> test wyborczy i jakby zatracenie własnego szyldu podczas pierwszych wyborów może być kłopotem dla partii, bo część wyborców może uznać, no dobrze, założyli coś, co ma być nowe, a idą właściwie pod starymi szyldami. Czy to nie jest dla państwa problem?
Panie redaktorze, wydaje mi się, że zanim człowiek pójdzie na ślubny kobierzec, obojętnie kto jest tutaj kawalerem, a kto panną, tak, to trzeba trochę się poznać, porozmawiać o tym, nie wiem, czy lubimy lody waniliowe, czy bardziej, nie wiem, lubimy iść nad rzekę na spacer, prawda? To tak po prostu, no to tak w życiu jest po prostu, że się
No i jest oferta Szymona Hołowni, poznajmy się, czyli porozmawiajmy o programach i ta oferta jest dość chłodno przyjęta.
raczej się nie żenimy w ciemno.
Dlaczego?
Ja się nie zgodzę. W zeszłym tygodniu, no właśnie do tego chciałam przejść, ogłosiliśmy tak zwaną strategię zwycięstwa, która mówi o tym, że wreszcie trzeba odejść od tej wojny polsko-polskiej, że wreszcie te osoby, którym nie podobały się rządy Platformy, bo tam było wiele patologii i nie chcą tego powrotu do czasów sprzed PiS-u, a jednocześnie zawiodły się na PiSie, że te osoby też zasługują na to, żeby mieć jakąś dobrą wizję Polski, tak? Że te osoby, które również wyborcy Platformy, dobrze by było, żeby mieli jakiś program, który przedstawi im ich ugrupowanie. Więc Szymon Hołownia zaproponował, żeby podejść do tego z trochę innej strony, bo PiS się musi skończyć. To już widać, że ten rząd gnije w środku, to się wszystko rozpada w tej chwili, jest inflacja, z epidemią.
No opozycja tak musi mówić, żeby demobilizować wyborców przeciwnika.
No ale panie redaktorze, no nawet <laughs> ministrowie już w tej chwili mówią, no nie, rząd sobie kompletnie nie potrafi poradzić z epidemią, bo blokuje jakiekolwiek rozwiązanie grupy antyszczepionkowców w Sejmie, czyli nasze zdrowie i życie jest zawieszone po prostu na przesądach jakichś kilku osób w tej chwili, bo Jarosław Kaczyński nie może zmontować stabilnej większości.
No nie, nie, ta ustawa o certyfikowaniu chyba wejdzie i to szybko.
Więc ceny rosną, no właśnie, ceny rosną. No z granicą też, umówmy się, nie poradziliśmy sobie najlepiej. Nawet w tej chwili tam żołnierze niestety nie mają dobrych warunków. Dostałam zdjęcia, że śpią w namiotach na oblodzonych materacach. Znaczy, rząd PiS-u się kończy, ale żebyśmy się zastanawiali, jak tam porozdawać te miejsca na listach, bo to w tej chwili nie jest czas na rozdawanie stołków, to my się musimy najpierw naradzić nad wspólnym programem.
Ale czy to nie jest ryzyko? Ja rozumiem, że to jest dobre założenie demobilizujące, ale może być duże rozczarowanie, jeśli <laughs> nie uda się tego udowodnić przy urnie.
Ale musi mi pan redaktor pozwolić powiedzieć do końca. My przedstawiliśmy zaproszenie najpierw do rozmów programowych, bo rozmów programowych z liderami opozycji.
Bardzo proszę.
I ci liderzy to nasze zaproszenie przyjęli. I Władysław Kosiniak-Kamysz, i Włodzimierz Czarzasty, i Donald Tusk na końcu. I z tego się strasznie cieszymy. Być może tutaj Donald Tusk zaproponował, żeby w tych rozmowach programowych brały udział również inne ugrupowania.
Na przykład lider KOD.
Inne ugrupowania. Ja myślę, że zobaczymy, w jakiej formule to pójdzie, bo w tej chwili chcielibyśmy, żeby właśnie tych czterech liderów największych ugrupowań zdecydowało o formule i na to będziemy, tak się będziemy w tej chwili przygotowywać.
No właśnie, czy to wszyscy razem mieliby, czy po kolei?
Więc pierwszego dnia wiosny chcielibyśmy porozmawiać w formule, w której my się wszyscy umówimy, jaka będzie, o tym, jaka powinna być przyszłość Rzeczpospolitej po wyborach, bo bez tego ani rusz, no bo jak opozycja nie będzie miała jakiegoś...
Bo ja słyszałem, że ten 21 marca to z Donaldem Tuskiem miała być rozmowa.
Z Donaldem Tuskiem, z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem, z Włodzimierzem Czarzastym. To będzie debata o przyszłości Rzeczpospolitej. My jako Polska 2050, czyli ugrupowanie związane z Szymonem Hołownią i przez niego stworzone, wytworzyliśmy przez ten czas krótki naszego istnienia bardzo wiele fajnych programów na Polskę. Te programy cały czas wykładamy, no nie tylko je pokazujemy i mówimy i prosimy o to, żeby eksperci czy osoby, które są zainteresowane daną dziedziną, podzieliły się z nami swoimi przemyśleniami, ale też w Sejmie prowadzimy takie konsultacje. I Platforma przychodzi, i Lewica przychodzi, i Nowoczesna przychodzi, tak? I przedstawiciele wszystkich ugrupowań parlamentarnych przychodzą na te konsultacje. I już rozmawialiśmy o zdrowiu, już rozmawialiśmy o przyszłości w kontekście klimatu i ochrony środowiska. I teraz będziemy rozmawiać o gospodarce w poniedziałek, więc ja myślę, że my już robimy taką porządną robotę, nie? Bo kiedy Platforma krzyczy, trzeba wygrać wybory, trzeba wygrać wybory, oni są takim, no powiedzmy, antypisem. I elektorat, wyborcy Platformy to lubią. Ja rozumiem, że oni to mówią, bo oni tak muszą mówić. Tym trafiają do swoich wyborców. Tylko że ten dzień po wyborach, kiedy my już rzeczywiście wygramy, to trzeba wziąć odpowiedzialność za ten kraj. Wiedzieć, jak naprawić praworządność, jak naprawić Trybunał Konstytucyjny, jak rzeczywiście przywrócić wymiarowi sprawiedliwości jakąś możliwość działania, bo on nie działał przed PiS-em dobrze, ale za PiS-u również nie.
No, Platforma ma prosty pomysł, wszystko cofnąć.
No to porozmawiamy o tym tego 21, mam nadzieję. To znaczy, wydaje mi się, że to nie jest tak, że wszystko cofnąć, bo to się nie da wszystko cofnąć. No, panie redaktorze, jakbyśmy teraz...
No pani profesor Ewa Łętowska nawet powiedziała, że ten zamiar sprzed paru lat jeszcze Grzegorza Schetyny, którego Donald Tusk się nie wyparł, że jednym aktem, ustawą wszystko cofamy, to jest trochę dziecinada i chyba Platforma nie za bardzo to przyjęła do wiadomości.
Ja nie chcę tu bronić Platformy, ale oni tutaj powiedzieli, znaczy rozumiem, że nie mówimy o 500+ czy zabraniu 500+, bo zdaje się, że o praworządności.
Nie, nie, mówimy o zmianach prawnych przede wszystkim.
Tak. No to jak sobie to wyobrażamy, żeby wszystko zawracać teraz kijem, to co? Jeżeli uznamy, że ci sędziowie, którzy są nieprawidłowo mianowani, bo oni rzeczywiście są nieprawidłowo mianowani, to teraz wszystko, co oni orzekli przez ten czas w sprawach rozwodowych, majątkowych, cywilnych, to jest nieważne?
Mianowani to są prawidłowo, bo mianowanie to jest prerogatywa wyłączna, tak, prerogatywa wyłączna prezydenta, więc tego nie można cofnąć, bo to jest niepodważalne.
Powołanie, o. Powołanie. Więc tych pomysłów na naprawę wymiaru sprawiedliwości, a szczególnie też Trybunału Konstytucyjnego, no bo to jest taka instytucja, która uległa rzeczywiście dużemu zepsuciu i zaufanie do Trybunału spadło.
A nie obawia się pani, że
To jest duże zadanie.
pogadają sobie liderzy i tak ludzie sobie pomyślą, no to wygląda jak kampania wyborcza, pogadali, a nic z tego nie wynika.
A zobaczmy, co oni mają do powiedzenia, dobra? Bo ja to jestem bardzo ciekawa, bo w tej chwili wydaje mi się, że polityka się toczy wokół cyferek, tak? I wokół tego, czy, nie wiem, czy tu się skleimy, czy tu się skleimy, czy się w ogóle skleimy i co wtedy będzie. Moim zdaniem to zanim te cyferki i procenty zaczniemy liczyć,
No toczy się wokół władzy. Pani doskonale wie, że nie o tym, co będziemy robić, tylko żeby chcemy rządzić po prostu.
dokładnie. Chcemy rządzić, tak, no ale żeby rządzić, to trzeba wiedzieć jak.
To może być trochę mało. Pani poseł, bardzo mi się dobrze z panią rozmawia, ale musimy, proszę spuentować jakoś krótko, bo musimy skończyć.
Ale żeby w ogóle wygrać wybory, to nam... Żeby wygrać wybory, to trzeba na swoją stronę, po swojej stronie mieć około miliona czy 2 milionów głosów osób, które w tej chwili się zraziły do polityki, nie mają oferty, są niezdecydowane, a do tego jest potrzebna nowa siła polityczna, jaką jest Polska 2050.
Bardzo dziękuję. Pani Hanna Gill-Piątek, posłanka Koła Polska 2050, była gościem poranka Polskiego Radia 24.
Dziękuję bardzo.